Dzień dobry Polsko. Dzień jedenasty naszego spływu. Śniadanie w postaci kromek z nutellą. Wchodzi jak złoto. I jest też, nie widać tego, ale tu kawka. Także jest spoko. Lekkie słoneczko, trochę wiatrek, ale jest fajnie. Zbieramy się i płyniemy.
Mijamy właśnie Nieszawę. To jest taka Warszawa, tylko że nie. Fajna miejscowość. Polecam dziesięć na dziesięć. Za nami dwadzieścia sześć kilometrów. Dzisiaj płynie się nieźle. Mamy tempo takie sześć, sześć dwa mniej więcej na, na godzinę, także jest w porządku. Yy, za jakieś dwie godzinki z hakiem będziemy robić dłuższą przerwę w Toruniu, bo zostało nam do Torunia jakieś czternaście kilometrów. Yy, pogoda jest ładna, słoneczko fajne, troszkę wiaterek wieje. Yy, no są momenty, gdzie, gdzie te fale są większe i bardziej przeszkadzają, a są takie momenty jak teraz, gdzie, gdzie płynie się bardzo przyjemnie i tak naprawdę no, ciśniemy mocno przed siebie, także yy, chwila przerwy, dosłownie pięć minut i lecimy dalej. I tak se płyniemy. O, tam w oddali widać most. To jest most, to jest A jeden pod Toruniem. Także już niedaleko Toruń. Troszkę wieje, ale lekko nas osłaniają od tego drzewka. Że całkiem przyjemny dzień. No elo. Strzelają. Jesteś, jesteśmy w Toruniu. Toruniu, który słynie z piernika. I chyba z Mikołaja Kopernika. A tak poza tym to nie wiem. E, idę szybko na zakupy, bo trzeba coś zjeść. Jest godzina czternasta czterdzieści. Płynie się dzisiaj dobrze, jest ładna pogoda. Trochę wieje, ale to nie jest aż taka przeszkoda. czterdzieści kilometrów już za nami. No i chcemy jeszcze zrobić dzisiaj ze trzydzieści. Planujemy dopłynąć do Solca Kujawskiego albo nawet do Bydgoszczy, jak się uda. I tam gdzieś jakiś nocleg sobie dzisiaj ogarnąć. Także Kamil został, pilnuje szczupaka przy rzece i sprawdza noclegi, a ja lecę w tym czasie na zakupki szybciutkie, no bo, no bo coś trzeba zjeść. Całkiem niebrzydko w tym Toruniu. Byłem tu kiedyś, ale nic stąd nie pamiętam. Ale też nie ma dzisiaj czasu na zwiedzanie, także tyle nagram, tyle co, co widzę. Tam jakiś ładny kościółek. Tu bardzo ładne budyneczki. Wygląda to jak w bajce. Jest pizza jedzona. Taki widoczek mamy, proszę bardzo.
Piękny, klimatyczny teren. Także szybko jemy i spadamy, bo jeszcze jakieś pięć godzin przed nami płynięcia. Musimy przy okazji jeszcze ogarnąć nocleg, ale to się zaraz zrobi, tylko trzeba zjeść najpierw, póki ciepłe. Toruńskie bulwary, ładne widoczki, ludzie spacerują, pogoda jest piękna, a my wiosło w dłoń i naprzód. Jemy jakiś konkret ok- okręt. Nie wiemy, co to jest. Wygląda jak jakaś barka. Nie wiadomo. Tu jest wiatrowa farma. A my szukamy miejsca do spanka. Jaja. To jest nasza dzisiejsza miejscówka do spania. Tam naprzeciwko miejscowość. Jeśli dobrze myślimy, to jest to Solec Kujawski. Zaraz przed Bydgoszczą. Tu namiot rozłożymy. Tam już y, ściągnięty na brzeg szczupak. Ładnie to wygląda. Pięknie, spokojnie. My rozpoczynamy dzień dwunasty. Już jesteśmy na wodzie, siódma dziesięć. Szybko płyniemy do Solca, na drugą stronę i e, tam robimy szybkie jeszcze zaopatrzenie i płyniemy dzisiaj ile mamy w siłach. Chcemy dopłynąć do Grudziądza, tak? Także kawał drogi przed nami, ale miejmy nadzieję, że się uda i tam w końcu ten nocleg złapać. Także w pięknych warunkach na razie płyniemy. Dzisiaj ma być wiatr. Zobaczymy, jak będzie. Ja lecę szybko do, yy, do sklepu. Kupić coś na śniadanko, kupić jakąś wodę, bo się kończy. Yy, bo trzeba też coś pić, a jak grzeje, no to, to ważne. No i, i ruszamy. Dzisiejszy cel yy, minąć najpierw Bydgoszcz i potem kierujemy się na Grudziądz. A w Grudziądzu, miejmy nadzieję, uda się w końcu z tym hotelikiem, bo my no już od tygodnia się nie zatrzymaliśmy w żadnym, yy, w żadnym pokoju, a dobrze byłoby trochę doprowadzić się do porządku, bo, bo już jest ciężko. Yy, no już, już powoli zaczyna brakować sił, już chcemy, żeby to się kończyło, po prostu odliczamy kilometry do końca. Zmęczenie jest okrutne yy, i, i fizyczne, ale też chyba psychiczne nawet bardziej tym całym spływem. Ale tak to jest właśnie, jak się człowiek szarpie na coś trochę większego od niego. Także dajemy jeszcze ostatki sił. Dziękuję bardzo. Ostatki sił wykrzesujemy z siebie i, e, i płyniemy. Opuściliśmy Solec Kujawski, za nami stanica Wopru. Tam niezła ekipa też się montuje, na trzy kajaki chłopaki płyną. No my płyniemy dalej, nie czekamy na nikogo.
Pogoda na razie piękna. Chłopaki nam powiedzieli, że dzisiaj podobno zapowiadają nam wiatr w plecy od Bydgoszczy, także miejmy nadzieję, że tak faktycznie będzie i Grudziądz osiągniemy. Ale na razie trzeba płynąć. ósma dziesięć, szybko najedzeni jakimś lekkim śniadankiem i ciśniemy. Proszę Państwa, mijamy Bydgoszcz. Po naszej lewej stronie tutaj ujście Brdy do Wisły. Yy, także tyle mam do powiedzenia na ten temat. Kolejna rzeka, która wpada do nas. Jest fajnie. Yy, my, jako że jesteśmy przy Bydgoszczy, to oficjalnie jesteśmy za punktem siedemset, czyli zostało nam sto siedemdziesiąt kilometrów. Dzisiaj na liczniku jest lekko ponad dziesięć, prawie jedenaście. Pogoda jest na razie przepiękna. E, więc kajaczkujemy, wiosłujemy, no co? Proszę bardzo, bydgoski Fordon. Czyli opuszczamy w zasadzie Bydgoszcz i płyniemy na naprzód. Chwilę przerwy robimy, bo od pięciu godzin jesteśmy na wodzie. E, odkąd ruszyliśmy z Solca Kujawskiego. Zrobiliśmy już trzydzieści osiem kilometrów dzisiaj, trzydzieści osiem i pół nawet. Więc jesteśmy już bliżej do Grudziądza niż dalej, a jest dopiero godzina trzynasta, także jak wszystko dobrze pójdzie, to jest szansa, że nawet i, i gdzieś koło godziny osiemnastej, osiemnastej trzydzieści, najpóźniej dziewiętnasta powinniśmy dotrzeć do Grudziądza. Więc zaraz y, coś dziabniemy do zjedzenia, poszukamy sobie hotelu i, i tam chcemy się dzisiaj y, zdrzemnąć, naładować bateryjki i wziąć prysznic, bo przydałoby się w końcu nam. Ładne lasy, ładna rzeka. Wieje nam dzisiaj w plecy. Chyba pierwszy raz na tym wyjeździe. Więc jest to ciekawa odmiana. Do Grudziądza zostało jeszcze jakieś osiemnaście kilometrów. Pi razy oko. Także jest szansa, że będziemy tam na osiemnastą, więc będziemy mieli dzisiaj dłuższy wieczór, żeby wypocząć. Jutro miejmy nadzieję podobny atak i w piątek króciutki odcinek na dobitkę. Wszystko na razie wygląda dobrze. Oby się nie zepsuła pogoda, nie? Za każdym razem jak to mówię, to się potem psuje, także może nie tym razem. Widać już pierwsze budynki Grudziądza. My właśnie przepłynęliśmy sobie pod mostem. Nie wiem, czy tu nie idzie A jeden, czy coś takiego. Także jeszcze ostatnie parę kilometrów i jesteśmy tam. Hotel jest klepnięty. Jest godzina siedemnasta. A my mamy na liczniku sześćdziesiąt siedem kilometrów, co jest absolutnie genialnym wynikiem. O, tutaj jeszcze znak żeglarski, osiemset dwudziesty ósmy kilometr szlaku, yy, od punktu zero, yy, czyli dzisiaj jeszcze zostało nam no sześć. sześć ostatnich kilometrów i będziemy tam, gdzie chcemy być.
Dzień dobry, dotarliśmy do mariny w Grudziądzu. Dzisiaj zrobione siedemdziesiąt pięć kilometrów prawie, czy coś takiego. Także super dystans, bardzo nas to zbliżyło do celu. Płynęło się dobrze, jest godzina w zasadzie osiemnasta piętnaście, więc mamy dużo czasu jeszcze. Idziemy do hotelu, zostawić sobie y, rzeczy, troszeczkę się ogarnąć i dziabamy na miasto coś, także y, może jeszcze jakieś parę ładnych ujęć z Grudziądza dzisiaj sobie nagram. A jak nie, to
Jemy, yy, piwko pijemy. Jest fajnie. Yy, zupkę zjedliśmy wcześniej, teraz drugie danie. Jak królowie się nażremy. A jutro wracamy do namiotu i makaron z konserwą. <laughs> I o to chodzi.
Proszę bardzo. Grudziądz, proszę Państwa. Nie idziemy do centrum, bo nie mamy siły. Yy, wystarczy nam to, co tutaj zjedliśmy, zrobiliśmy zakupy, idziemy do hotelu, idziemy spać. Szybka akcja.